Piątek, 7 marca, dziś w Telefaktach. Drogi marzeń, a marzenia mają szansę się spełnić. Staż, potem praca, potem kariera. Piękno przyrody podziwiane w Ostrowieckim Parku. Anna Ciechocińska-Leśniak, witam Państwa i zapraszam. Być może już za miesiąc rozpocznie się długo oczekiwany remont skrzyżowania ulicy Iłżeckiej z ulicą Polną i Mickiewicza. Starostwo Powiatowe w Ostrowcu pozyskało na ten cel 1,5 miliona złotych z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. To jednak nie wszystkie planowane budowy dróg w powiecie ostrowieckim. Więcej w materiale Michała Mendaka.
Już niebawem miasto zmieni się w duży plac budowy. Starostwo powiatowe otrzymało ponad 1,5 miliona złotych z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych na wykonanie remontu ulicy Iłżeckiej. Pieniądze pochodzą z tzw. schetynówek, a powiat, aby przeprowadzić pracę, będzie musiał znaleźć w budżecie 50% na wykonanie tej inwestycji.
Na ulicę Iłżecką wraz z kompleksowym remontem skrzyżowania z ulicą Polną Mickiewicza i przetarg. Dzisiaj podpisałem decyzję o rozpisaniu przetargu i myślę, że za miesiąc bierzemy się za robotę, zrobimy ładny kawałek miasta z tej drogi.
W zakresie poprawiania stanu naszych dróg to nie będzie jedyna inwestycja, jaką w starostwie zamierzają przeprowadzić. Duże możliwości dają środki, jakie powiat otrzymał na usuwanie skutków klęsk żywiołowych. Budżet powiatu zasilony został promesą w wysokości 900 tysięcy złotych.
Zgodnie z tymi zasadami musimy znaleźć jeszcze 20% do tej kwoty i będziemy realizowali poważny remont drogi powiatowej w Bukowiu i dokończymy tą drogę, żeby już można było normalnie do samego lasu dojechać w Miłkowskiej Karczmie.
Jest szansa, że za pieniądze z promesy uda się wykonać jeszcze inne prace w zakresie infrastruktury drogowej. Na razie trzeba będzie jednak czekać na rozstrzygnięcie przetargu.
Jak nam coś zostanie, to jeszcze będziemy po przetargu. To jest zasada taka, że to zostaje dla nas i pewnie jeszcze wymyślimy, bo takich pomysłów mamy bardzo wiele i takich potrzeb. Ale jeszcze oprócz tego myślę, że koło maja dostaniemy stosowną okrągłą sumkę, bo potrzebne nam jest naprawdę 1,5 miliona na ten cel.
Powiat zamierza też zająć się nieestetycznym wyglądem barierek dzielących jezdnie przy ulicy Jana Pawła II.
Się ładne słoneczko pojawi, będziemy wywalali te wstrętne barierki, brzydkie, pogięte, na ładne i nowoczesne.
I też poprawimy tym sposobem wygląd miasta.
Inwestycje drogowe z jednej strony należą do najbardziej pożądanych przez społeczeństwo, z drugiej stanowią największy wysiłek dla zarządcy. Wiele wskazuje na to, że w związku z remontami dróg czeka nas wiele utrudnień w ruchu.
Temat porządku i czystości w Ostrowieckim Parku Miejskim powraca wraz ze zbliżającą się wiosną. O czystość na tym terenie dbają pracownicy Zakładu Usług Miejskich. Najwięcej problemów ekipie sprzątającej sprawiają ptaki, które codziennie zanieczyszczają park.
Temat porządku w Parku Miejskim wraca zawsze z nadejściem wiosny. Zwykle o tej porze roku mieszkańcy miasta skarżą się na zanieczyszczające ławki ptactwo i śmieci, które po zimie odsłonił topniejący śnieg. Gmina Ostrowiec podjęła już w tym zakresie działania, które polegają nie tylko na utrzymaniu czystości w parku, ale także na zapewnieniu bezpieczeństwa mieszkańcom. W tym celu poprzycinano gałęzie drzew i sprawdzono sprzęt na placu zabaw.
Po okresie ostatnich opadów śniegu i ustabilizowaniu się pogody poodkrywały się pewnego rodzaju dzikie wysypiska i zanieczyszczenia. Mamy zarządzenie Zakładem Usług Miejskich na usuwanie tego typu zanieczyszczeń. Zostały udzielone zlecenia, zakład przystąpił do realizacji tych zadań. Tymi pracami objęte zostały Park Miejski, place zabaw, między innymi plac zabaw przy ulicy Sikorskiego, staw Fatetmajera, osiedla Ogrody.
Pracownicy Zakładu Usług Miejskich w parku sprzątają codziennie, a pracy jest niemało. Od poniedziałku pracownicy przystąpią do dalszego grabienia liści. Szczególną uwagę poświęcą także placom zabaw i części wydzielonej na skatepark.
Zakład Usług Miejskich w oparciu o zarządzenie prezydenta utrzymuje porządki między innymi w Parku Miejskim. Praktycznie rzecz biorąc, codziennie pracuje 6 do 8 osób na terenie parku i są to prace typowo porządkowe. Opróżnianie koszy, zamiatanie. Natomiast takie generalne zamiatanie przez zamiatarkę mechaniczną wykonywane jest raz w tygodniu, a i doszlifowywane ręcznie. Natomiast co zostało jeszcze wykonane? No teraz posprzątane wokół stawu, na stawie, bo dysponujemy łódką, także jak potrzeba, to i wypływamy na staw.
Dużo pracy ekipy porządkowe mają z powodu mieszkającego w parku ptactwa. Kawki i gawrony zanieczyszczają ławki. Szczególnie narażone na takie zanieczyszczenia są trzy rejony parku. Główna aleja od strony basenu Rawszczyzna, dojście do boiska i stara część parku w pobliżu charakterystycznego dębu. Niestety tego problemu na razie rozwiązać się nie da.
Jest to dość ciągnący się przez długi czas problem. Nie możemy sobie z tym poradzić, ale niemniej jednak na ten moment nie pozwalają nam środki finansowe, żeby podjąć jakieś konkretne działania, w związku z tym, że Odnośnie gatunków na przykład chronionych typu gawron czy kawka musimy uzyskać zgodę Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska i Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska na odstępstwo od płoszczenia, ponieważ są to gatunki chronione.
Taką zgodę gmina dostała w 2012 roku. Dzięki niej przetestowano metodę foniczną, która egzaminu nie zdała. Inną metodą, którą można zastosować, jest metoda sokolnicza, jednak jej wykonawcy nie gwarantują powodzenia. Koszt takiej kuracji to 42 tysiące złotych netto. Na chwilę obecną gminy nie stać na taki wydatek. Park Miejski to teren, na którym trzeba pracować ciągle i praca ta jest już wykonywana. Nie wypada przecież, by w takich miejscach był nieporządek, bo park jest jedną z wizytówek naszego miasta.
Niepubliczne przedszkole Smyk wraz z organizacją AIESEC realizuje projekt International Kindergarten. Po warsztatach z gimnazjalistami i uczniami szkół podstawowych teraz angielskiego uczą się najmłodsze dzieci.
Angielskiego mogą uczyć się już maluchy i to nie tylko w teorii, ale w praktyce. Niepubliczne przedszkole Smyk jest jedną z placówek, która bierze udział w międzynarodowym projekcie organizacji AIESEC o nazwie International Kindergarten. Po wizytach obcojęzycznych gości u gimnazjalistów i uczniów szkoły podstawowej przyszedł czas na naukę przedszkolaków.
Obecnie w naszym przedszkolu realizujemy dwutygodniowy projekt International Kindergarten. Projekt realizujemy wspólnie z Międzynarodową Organizacją Studencką AIESEC, zrzeszoną przy Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. W ramach tego projektu przyjechało do nas dwóch wolontariuszy, Anna z Ukrainy i May z Indonezji.
Poprzez udział w interaktywnych grach i zabawach najmłodsi poznają podstawy języka angielskiego, uczą się m.in. jak nazywać części ciała, zwierzęta czy kolory. Uzyskują także informacje o krajach, z których pochodzą wolontariusze. Zajęcia są prowadzone w tak lekkiej formie, że maluchy nawet się nie orientują, kiedy zabawa przechodzi w naukę. Warsztaty sprawiają wiele radości Anie i May, które w Ostrowcu będą gościć 2 tygodnie.
I come from Ukraine and I'm working in an international project which is called International Kindergarten, and I come to Smyk.
Przyjechałam z Ukrainy. Pracuję w międzynarodowym projekcie o nazwie Międzynarodowe Przedszkole. Przyjechałam do Smyka.
I enjoy the time here in this kindergarten because the teachers here are so professional and the climate are so warm.
Podoba mi się tu, ponieważ nauczyciele są profesjonalistami, a atmosfera w przedszkolu jest bardzo przyjazna.
I am May from Indonesia. I work in international kindergarten here, and I do really like this kindergarten.
Jestem May z Indonezji, pracuję w międzynarodowym projekcie.
The children are so creative and they're so attractive.
Naprawdę podoba mi się tu w przedszkolu.
And yeah, I do really like this kindergarten.
To dla mnie duże doświadczenie pracować tutaj z dziećmi i nauczycielami.
They're so great. It was a great experience to me to work here with the children here, With the teacher here, I like it.
Podoba mi się. International Kindergarten to trzeci projekt, który ostrowiecka placówka wykonuje wspólnie z organizacją AIESEC. Cieszy się on popularnością nie tylko wśród dzieci, ale także wśród rodziców, którzy w ramach programu goszczą w swoich domach zagranicznych wolontariuszy.
Celem projektu jest to, żeby oswajać dzieci od najmłodszych lat z różnymi kulturami i uczyć ich tolerancji, ale również przy okazji w fantastyczny sposób uczyć języka angielskiego. Zajęcia prowadzone są we wszystkich grupach codziennie, w bardzo różnorodny sposób, oczywiście dostosowany do wieku i możliwości dzieci. Głównie oczywiście uczymy poprzez zabawę, ale również dziewczyny razem śpiewają, tańczą, rysują, malują, także rzeczywiście temat jest bardzo, bardzo fajny i cieszy się bardzo taką dużą popularnością wśród dzieciaków. Są bardzo chętne, żeby uczestniczyć w takich zajęciach.
Z zagranicznymi gośćmi przedszkolaki uczyły się nie tylko angielskiego, uczyły się również funkcjonowania w świecie różnych kultur i tolerancji, a dziś ta umiejętność jest szczególnie ważna.
Kolejny projekt realizowany w Zespole Szkół nr 4 to Staż, Praca, Kariera. Młodzież, która bierze w nim udział, szkoli się pod okiem lokalnych przedsiębiorców. Uczniowie mieli także okazję zobaczyć, jak wygląda praca u naszych zachodnich sąsiadów.
Kamila w przyszłości chce pracować jako fryzjerka. Jej marzenia mogą się spełnić m.in. dzięki uczestnictwu w projekcie Staż, Praca, Kariera realizowanym w Zespole Szkół nr 4 w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Staż Praca Kariera jest realizowany od tego roku szkolnego. Jest to pierwsza edycja. Młodzież uczestniczy w stażach na lokalnym rynku pracy. Zaprosiliśmy do współpracy 8 przedsiębiorców, którzy najbardziej prężnie działają na naszym lokalnym rynku pracy. Są to 4 salony fryzjerskie i 4 warsztaty mechaniki samochodowej. I tam grupa 38 uczniów uzdolnionych zawodowo przygotowuje się do wejścia na rynek pracy.
Pracodawcy, którzy zdecydowali się na wzięcie udziału w projekcie, widzą postępy swoich podopiecznych, zaangażowanie i chęć rozwoju kompetencji zawodowych.
No powiem szczerze, że naprawdę bardzo zdolne dziewczyny. Zaskoczyły mnie miło, pracują na główkach treningowych, także nie są takie zestresowane, że komuś mogą zrobić jakąś krzywdę. Pokazały naprawdę, że są zdolne, utalentowane, także no, ja jestem zadowolona ze współpracy.
Zadowoleni generalnie jesteśmy z nich, są bardzo pomocni. No, przydzieleni są, każdy z chłopaków ze szkolenia przydzielony jest do innego mechanika i no, różne prace wykonują razem z mechanikami jako pomoc, no, przy okazji ucząc się oczywiście.
Projekt Staż, Praca, Kariera finansowany jest ze środków unijnych, a realizowany w ciągu jednego roku. Działania projektowe zostały podzielone na określone etapy.
Pierwszy etap odbywał się w szkole.
Samochodowej, gdzie my jeździliśmy i szkoliliśmy tam chłopaków, a kolejne pół roku są chłopcy u nas i ćwiczą u nas.
Uczniowie odbywający staże w salonach fryzjerskich i zakładach mechaniki samochodowej jednogłośnie przyznają, że uczestnictwo w projekcie przyczynia się do wzrostu ich kwalifikacji zawodowych.
Uczymy się malować, obcinać, modelujemy, robimy wszystko tak jak normalnie w salonie.
Naprawdę można dużo się nauczyć. Myślę, że praca w takim warsztacie jest pracą przyszłościową w tym zawodzie.
Mi się podoba. Mogę się dużo więcej nauczyć niż w szkole. Szkoła to nam pokazuje i nam udostępnia, żeby się nauczyć. Tu mogę dotknąć wszystkiego, naprawić. Głównie pomagam w sumie mechanikowi.
Projekt obejmuje nie tylko warsztaty szkoleniowe i możliwość zdobywania przez uczniów doświadczenia na lokalnym rynku pracy. Młodzież uczestniczyła także w stażach zawodowych w Niemczech.
Tam było bardzo fajnie, było dużo szkoleń, ale również dużo wycieczek. Mogliśmy zwiedzić dużo Niemiec. Mieliśmy praktyki również w salonach prywatnych.
Chłopcy natomiast przez tydzień podpatrywali pracę w niemieckim warsztacie samochodowym, zwiedzili także fabryki BMW i Volkswagena. Uczniowie zespołu szkół nr 4 w Ostrowcu Świętokrzyskim za odbycie stażu i praktyki zawodowej za granicą uzyskali certyfikat Europass Mobilność, który z pewnością ułatwi znalezienie tym młodym ludziom pracy na rynku europejskim.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Po telefaktach zapraszamy na magazyn kulturalny Nie Wyłączaj Kultura. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.